Siemano, z tej strony Kros. No i mój pierwszy odcinek, wysłałem drugi, to znaczy, to nie wiem, ale po prostu. Nie ogarniajcie tego filmiku, że serio chciałem. Mam takie sobie zadanie, to jest pierwszy film mój, pierwszy, jak widzicie, doszedł gaz. <laughs> Będę tak głupio się odzywa. No po prostu to jest mój pierwszy odcinek. No będziemy na luzaka, mam prawie już 9000 puszek. To dla mnie to sporo, sporo. Dla kogoś to może być mało, dla kogoś to może być tak średnio, dla kogoś to może być mega dużo. Powinno mi się za chwilę... O, już mi się załadowało. Więc teraz chyba najgorszy team mi się trafił, jaki... No może nie ten prawie najgorszy, ale tam jest Rico. Okej, się mam na zadawanie HP, więc... No, debilu, odsuń się. Tak, dobrze. Tylko mi się Nie. No. Może Rico serio. No no wiem, że może być. Okej, dobra. 3, 2, 1. Dzięki. Nita! Rów się pali, hej, hej, sopole. Rów się pali, hej, hej, sopole. Śpiewam wczoraj taką piosenkę. Hej, sopole, rów się pali. Hej, sopole, rów się pali. O kurde. Ło! Gamoniu! Gamoniu! A no ciągle mnie jakiś gość rozwala. Nie, nie powiedzcie, że my przegramy. Nie. Nie na mojej warcie. Debilu! Kurde, jak? Co? No, nie widzicie, jaka jest moja forma. No i gramy jeszcze w gorącą strefę. Nie lubię niestety gorącej strefy, ale trzeba to zrobić dla Megaboxa. O, sprawdzę jaki... Uuu, całkiem dobry mi się trafił. Drugie side beat. Sprawdzę, czy jest na podobnym poziomie. Albo jest ode mnie. I uuu. O. Turu, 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 turu.
No, no. Pomogę ci. Jakoś serio. A, no i no wygrywamy. Możemy za chwilę przegrywać. Hej, Sopole, rów się pali, hej. Nita. Aha. Wygrywacie, gamonie. Haha. Pomocy! Pomocy! Rów się pali! Takie no. Serio? Nie, mojej Rafsie rów się pali. Aha. <gasps> O kurde. Wygrywamy, ale możemy za chwilę przegrywać. Hej, Sopole, rów się pali. Hej, hej, Sopole, rów się. Three, two, one. Mirajwa. Wygrana. Prawie już zrobione. No to szybko będzie. Szybko. No bardzo. Już mam tu tego megaboxa. No i oczywiście Stu później będzie. No mało mi zostało, więc gramy na luzaka. Three, two, one, go. Ready, get ready. Barley. Barleyku! Ale debil! Nie! Ja się na nich zemściłem. Ja się na nich zemszczę jeszcze. Ja się na nich zemszczę, że oni... Dobra. <laughs> Tak. <laughs> Ale ich robimy. Jeszcze myślę. Hello. <laughs> Nie no! Za chwilę wygramy. Nie, wygramy to.
Haha, wygrywamy. Co ty, debilu, robisz? Nie. Nie wygrana. Chciał coś zrobić. Ło! Tajny sposób, czyli kitka. Piątka. Słabo. No, jak słabo. Nie, nuda. Bo kończymy na tym dzisiaj odcinek. Bo nic mi się oczywiście dzisiaj nie trafiło. No nie. Ktoś dzwoni. Czekajcie. No i kończymy na ten odcinek. Zrobię z Stumble Guys albo...
Wow, hardcore.
No to pa!